Jeden system, wiele rozwiązań. System VISOCALL I P firmy Schrack Seconet jest wiodącą platformą w branży opieki zdrowotnej, bazującą na nowoczesnej technologii I P. Protokół internetowy umożliwia szybkie przesyłanie obszernych pakietów informacji. Ta sprawdzona i przystępna cenowo technologia stanowi podstawę systemu VISOCALL I P. Całe okablowanie systemu przyzywowego i komunikacji, telefonu, radia, multimediów, internetu można zredukować do jednego przewodu sieciowego. Ułatwia to planowanie i instalację, a także redukuje koszty przy późniejszych rozbudowach lub konserwacjach. Personel ma całkowitą kontrolę nad wszystkimi pomieszczeniami dla pacjentów. Każde wezwanie i wydarzenie kierowane jest automatycznie we właściwe miejsce. W nagłych wypadkach personel pielęgniarski poprzez naciśnięcie przycisku przywoławczego może przesłać powiadomienie do urządzenia mobilnego lekarza. Szybka i skierowana do odpowiedniej osoby informacja zapewnia pacjentowi niezwłoczną i skuteczną pomoc. Pacjenci mogą wyzwalać różne rodzaje przywołań, a możliwość bezpośredniej komunikacji zdecydowanie skraca czas dotarcia personelu do pacjenta.
Ich hätte gerne einen Tee, bitte.
Również poza dyżurką, naciskając przycisk przywoławczy, można w każdej chwili przekierować przywołania pacjentów na urządzenia mobilne. Personel pielęgniarski, lekarski, administracyjny, a także sami pacjenci korzystają z różnorodnych funkcji systemu VISOCALL I P. Kompleksowa platforma komunikacyjna korzystnie wpływa na efektywność i ułatwia codzienną pracę personelu. Intuicyjnie obsługiwane centrum multimedialne uprzyjemnia i urozmaica pobyt pacjentom i mieszkańcom. Umożliwia im również korzystanie z usług komunikacyjnych i informacyjnych bez konieczności opuszczania łóżka. Poprawa jakości opieki i serwisu zdecydowanie zmniejsza koszty, optymalizuje procesy, podnosi efektywność wszystkich świadczeń, zwiększając tym samym atrakcyjność instytucji. Modułowa budowa systemu VISOCALL I P umożliwia korzystanie z pojedynczych urządzeń lub z wielu wzajemnie powiązanych, tworząc rozbudowaną infrastrukturę. Elastyczność systemu zezwala na indywidualne programowanie funkcji całkowicie dostosowanych do potrzeb użytkownika. System jest stosowany z powodzeniem od lat w szpitalach, klinikach, sanatoriach, centrach rehabilitacyjnych i domach opieki. Jeden system, wiele rozwiązań. VISOCALL I P firmy Schrack Seconet to system przyszłości w branży opieki zdrowotnej.